Co mnie tu latarką świrujesz? <laughs> Patrz, wziąłem dwie latarki U V.
Ghost, are you here? <laughs>
No to robisz zdjęcie.
Ghost, are you here?
Daj nam znak!
Ghost, are you here? Ghost, are you here? Ghost, are you here?
Give us a sign, ghost, you stupid ghost.
Ghost, are you Ghost, are you here? Ghost, are you
Ale zamykać drzwi. <laughs>
Ghost, are you here?
Sam sobie je zamykałem, bo nie mam czasu na takie badzie, badziewne zachowanie.
Ghost, are you here? Ghost, are you here?
Zamykać, a nie! Leniwe patentowane chuje tępe. <laughs>
Ghost, are you here? Chyba słyszałem tu głośne tupnięcie. Ghost, are you here? Ghost, are you here? Ghost, are you here? Ghost, are you here? Give us a sign.
Drzwi się ruszyły gdzieś.
To idę zajrzeć do piwnicy.
To nie był Luka?
Ja zamknąłem za sobą tam.
No. Ale gdzieś się ruszyły drzwi potem, jak już Luka wyszedł.
To drzwi zamknął do piwnicy chyba.
Nie, to Wigman tam.
To ja, to ja. Ghost, are you here?
Ale gdzieś słyszałem, też się ruszyły drzwi.
Tu, tu go nie ma, bo to są otwarte, pozamykane drzwi tu są.
Ghost, are you here?
Tu go nie ma.
Ghost, are you here? Może będzie. Ghost, are you here? Ej, tu jest tablica.
O!
Tablica.
To ja ją przegapiłem? Serio? Gdzie?
Zdjęcie.
Tutaj no. A, tu! Na dole.
Ja już zrobiłem. Włączyć ją. Where are you?
Ghost, where are you?
Where are you? Where are you? Where are you? Are you here? Where are you?
Ghost, where are you? Kur- kurwa, nie zasłaniajcie. H.
A, główna hala. Mówi, że główna hala.
No, ale za to jakie ładne zdjęcia.
Mhm. Zaraz będzie drugi ładny atak.
Nie, no co wy tam. <laughs>
Jak, jak ci sanity spadło do zera, to będzie.
Przecież mi już spadło do zera, bo mi odpowiedział. I rzucił tutaj świeczką.
A że on tutaj jest?
No powiedział hala.
W tym pomieszczeniu przy wejściu.
No powiedział hala główna. Hal. Powiedział.
Okej.
No. Mam zero sanity.
O, nice.
My Witman też sobie weźmy po pizzach.
Po pizzach?
Po pizzy? No jak, chce, jak macie, to się podzielcie. Ja chętnie wezmę.
No, po pizzy.
<laughs>
Krucyfiks i smudge sticky.
Też nie pocieknie tam się ten doktor to Grażyna.
A ja se oczyszczę.
Pewnie.
Gdzie jest kamera? A, dobra.
Ja mam.
To dla Gosi. Jadłeś sobie burgera?
No ja przecież rano, co ja wcześniej co jadłem mam już.
Aha.
To będzie, to będzie tutaj.
Na pewno tam?
Chyba tak. W sumie czekaj, tam to tak. Tak, Luka zimno oddycha.
A, okej.
A nie, czy ty, Luka, użyłeś tego, czy ty smudge sticków użyłeś?
Smucz, smucz sticka i, i otworzył te drzwi. Weź tu poświeć ufałką na drzwi.
Ghost, are you here?
Zobacz.
Ja idę aparat wziąć i ufałkę może. A nie, ty masz.
No ja mam fakt. Mam też aparat.
Jest, smudge sticka nie zaliczyło, ale idę zobaczyć z termometrem. <laughs>
Nie ma.
Czekaj, bo idę zobaczyć, która to hala. Czy to mu nie chodzi o ten salon główny?
No nie no, miałeś mroźne temperatury w tym, w kuchni.
E, chyba nie, chyba to nie były, chyba to były smart sticki tylko.
To były smudge sticki, bo tutaj jest... Tutaj, dalej trochę. Tu jest osiem stopni.
Dobra. Dobra.
I otworzył drzwi jeszcze, jebaniec.
Przynieście tego kamerę.
Te drzwi.
Czekaj, przy, przyniosę kamerę. Przyniosę kamerę, ty mi świeć. Ty mi świeć.
Wiem, ale chodzi o smudge sticka chciałem.
Ja, ja nie mam latarki, więc musisz mi świecić.
Dobra. Dobra. Ale jak to, to tutaj. I jeszcze te drzwi otworzył.
I zgaście światło. E, są chyba?
Ruszył czymś.
Ta, rzucił tam kubkiem.
Chyba są orby.
Trzeba jeszcze y, gadałkę i ten. Są jeszcze smudge sticki, czy nie ma?
Ja mam.
Okej.
E, nie wiem, czy to nie jest w pomieszczeniu pomiędzy tym, gdzie włożyliście kamerę, a tym.
Nie, tu pokazuje pięć stopni. W tym miejscu.
No bo wydaje mi się, że widziałem orba, ale tak tylko mignął jakby w prawym dolnym rogu, ale nie jestem pewny, czy to był orb. To nie wiem, czy to by nie wskazywało na tamten po-, na tamto pomieszczenie, znaczy to
To...
Siup, hopa, siup.
przejście takie.
Nie, to jest tam, bo to temperaturę tam pokazywało. Tam nawet termometr zostawiłem.
No dobra. A nie, to mógł być krucyfiks, który tam położyliście.
Hopa, siup, hopa, siup.
Który tam zaświeciliście i tak ten.
Hopa, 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 siup, Rysia.
Tak se wyglądał śmiesznie. To idę za Kaj.
No, to jest nawet trzy stopnie.
Luka, masz małe sanity dosyć.
Ej, tak jakby wlazł do tego... Nie, on jest tutaj. Tu, bo tu osiem stopni pokazuje. A tam małe sanity, co, co to dla mnie?
Miałem bicie serca.
Tak, bo się pokazał, ja też to słyszałem.
Ghost, are you here?
Ghost, are you here?
Rusza drzwiami skubany. Przez chwilę była szansa...
To on otworzył?
Ta, ta, on. Z... Zaliczyło jako interakcję.
Co jeszcze możemy zrobić?
No, musimy dowody, mamy... W sumie, jeśli mówisz, że tam widziałeś orb...
Musimy zdjęcie ducha i zapobiegnięcie Hunta krucyfiksem.
No, a dowody mamy jakieś? Czy nie?
No, jak zawsze, wbrew pozorom nie jest Biedronka ani
Najlepsze jest to, że nie mamy żadnych.
Sklepy. Markety. W Polsce.
Mogą być odciski palców, nie wiem, czy sprawdzaliście.
Nie ma, U V-ką sprawdzałem, nie ma.
Dobra, ale jeden cel już jest zaliczony. Ale jeśli widziałeś wtedy tam jedne orby, to może postawmy na nie, bo...
Nie, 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 to mógł być ten krucyfiks, który leżał tam, w tym miejscu mniej więcej.
A ja tam mówiłem, że orbów nie było.
No nie ma orbów.
No, sprawdzałam Biedronkę, Lidl, Kaufland, Auchan, Tesco, Carrefour i
Mam R M F F M.
Czyli tak, E M F-ek może być. To może być to.
Pan na białym
Spirit Box raczej nie, chyba że ktoś sam tam będzie i z nim pogada. Odciski palców nie, orby nie, pismo nie, mroźne nie.
Hello, give us a sign.
No to musi to być E M F.
Where are you?
W sieciach, ceny w maju.
Y, bardzo możliwe, że będzie Spirit Box na solo.
Are you here?
I co jeszcze mogłoby być?
Gada!
Palców nie, orby nie.
Gada!
Gada. No, mówiłem.
Gada, ale E M F był tylko trzy, jak się pojawił.
I oboje mu zdjęcia od razu zrobiliśmy.
dwieście dziesięć złotych pięćdziesiąt
W ogóle to jakiś dzieciak jest.
Jaki sklep jest najtańszy w Polsce? Jakie ceny są zdecydowanie najwyższe? Sprawdź rachunek lub zależy.
Mamy jedno.
Napisał coś? Czy mi się wydaje, bo coś widzę na kamerze chyba.
Jak widzisz w książce wzory, to znaczy, że napisał, bo też możesz zobaczyć.
Wszystkie żeby
Są wzory na książce, no, napisał.
Co? Oni. Czy oni to może być, już to będzie E M F piątka.
To jest to Spirit Demon Oni. Spirit Demon Oni Yokai.
Spirit nie, bo mówiliście, że odcisków nie ma. Yokai nie, bo orbów nie ma.
Nie jest to Lidl, Biedronka ani Makro.
Demon nie, bo mroźnych nie ma. Czyli musi być ten E M F.
O, o, oni jest na M F-a. Jedna osoba.
W jedenastu sieciach, takich jak Auchan, Biedronka, Lidl, Kaufland, Carrefour, Auchan, Auchan, Tesco i inne.
Luka, Ghost Spirit.
Trzeci
Ja idę tylko książce zdjęcie zrobić.
sklepy są tańsze.
No to od razu zobacz, czy ci da znak na M F.
Nie, bo w sumie się mi pokazał na chwilę, mu zdjęcie też zrobiłem. <laughs>
To nie sprawdzę.
Aha.
Zobaczymy.
Ja mam za mało sanity. Już.
No to właśnie dobrze, bo przy ataku może dupnąć to E M F na piątce.
Jedenaste miejsce e-Grocery. Średnia wartość koszyka zakupowego dwieście pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt jeden.
No to prawda.
Dziesiąte miejsce Tesco.
I ryzykować śmiercią? Nie, dziękuję, nie ma mowy.
Średnia wartość koszyka zakupowego dwieście trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
<laughs> Be, bez tego też może.
Dziewiąte sieć Kaszkar. Średnia wartość koszyka zakupowego dwieście trzydzieści przecinek zero dwa grosza. Ósme miejsce Lidl. Średnia wartość koszyka zakupowego dwieście dwadzieścia dziewięć i trzydzieści osiem groszy. Lidl jest na ósmym. Kaufland na siódmym. Średnia wartość koszyka zakupowego dwieście dwadzieścia osiem dziewiętnaście.
To idziemy tam?
Na szóstym jest Biedronka. Na siódmym jest Intermarché. Średnia wartość koszyka dwieście dwadzieścia trzy czterdzieści osiem.
Weź se świeczkę, Luka. Żeby ci nie spadała bardziej w psychę.
Na czwartym E-Leclerc.
A ten pan idzie, czy czeka?
Na piątym?
Chyba się drapie po dupie.
Aha, na piątym Intermarché.
Bo jak to jeden za wszystkich, co nie? Czy wszyscy za jednego? <laughs>
Tam jest E M F i jest włączony, ta?
Ta, ta, jest włączony.
Okej.
Na czwartym E-Leclerc. Na trzecim Makro.
Mm, tutaj nie ma góry, jest tylko piwnica.
Wartość dwieście dwadzieścia dwadzieścia dwa. Na drugim Carrefour dwieście piętnaście
Myślę, że najlepiej byłoby się schować w piwnicy albo w garażu i tam poczekać na Hunta.
i dwa grosze. No wiadomo.
Znaczy, no też wystarczyłoby na przykład przyjść na chwilkę, zobaczyć.
Auchan. Średnia wartość koszyka.
Bo czasem też tak potrafi dupnąć, jak nawet nie ma ataku E M F.
Auchan oczywiście jest najtańszym sklepem.
Też może tak dupnąć.
No, autentycznie.
Na piątkę?
No, też może, też jest okazja, że tak dupnie. Bez ataku.
No, no może.
Co?
Tylko że jeden E M F jest tam, gdzie duch, a drugi jest chyba gdzieś w pokoju obok, w którymś, na łóżku.
No trzydzieści czterdzieści złotych.
Wszyscy raczej...
Andrzej, dorwałeś E M F-a czy nie?
Co ty, ja się schowałem, ja nawet tam nie podszedłem.
Tak? Weź go.
Jest piątka.
Przyjąłem oni.
Jeszcze czego? Otwierasz to, a nie.
To są oni.
O...
Na Kyrie Ayame jak już.
Oni tam są!
No i z tym atakiem z krucyfiksem tutaj.
A tam. I tak był.
Nie wiem, czy go trzeba odpędzić tym krucyfiksem, czy on sam.
Nie, to tak jakby on się musi zrespić.
Tak, tak.
On się musi zrespić tak jakby i krucyfiks tylko musi od razu e, powstrzymać. Przy tym krucyfiksie tak jakby musiałby się zrespić. Jak Hunta odpali. Dalej mi się nie chce tego robić, bo to za długo jest. <laughs>
No.
To co, odjeżdżamy, nie?
Tak. O, ale słodziak z tego ducha.
No mówię, taki goni sobie dzieciak. Dobra, wszyscy zaznaczyli?
No.
Czyli trzy?